Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy bardzo ważny i potrzebny temat. Makijaż podczas raka piersi i po leczeniu. Jak sobie radzić z make-upem, jakich dobierać kosmetyków, jakie są niedogodności związane z chorobą. W pierwszej części zobaczycie moją rozmowę z ekspertem. Profesor Agnieszka Kołacińska opowie nam, jakich produktów używać, czym się kierować, jakie są niedogodności, a w drugiej części odcinka standardowo tutorial makijażowy. Zobaczycie makijaż pielęgnujący, odmładzający, taki, który pozwala poczuć się lepiej. Jest bardzo prosty w wykonaniu. Mam nadzieję, że ten, że ten tutorial będzie służył zarówno pacjentkom, jak i makijażystkom, bo myślę, że stosunkowo mało mówi się o tym temacie, a jest on bardzo potrzebny. Zapraszam do oglądania. Do dzisiejszego odcinka zaprosiłam eksperta, profesor Agnieszkę Kołacińską. Dzień dobry, Pani Agnieszko.
Dzień dobry, bardzo mi miło, Pani Kasiu.
Cieszę się, że zdecydowałyśmy się wspólnie właściwie poruszyć taki temat, bo mm, bardzo mało informacji jest w internecie. Ja robiłam research i powiem szczerze, że pod kątem makijażowym nie, nie znajduję zbyt wielu mm, informacji.
Tak, tak, to prawda. Bardzo dobrze, że dzisiaj spotkałyśmy się, czyli połączenie medycyny, chirurgii i sztuki. Chociaż chirurgia też, też jest tak, e, chociaż chirurgia też jest e, i medycyną, i sztuką, ale make-up też jest i sztuką, i, i, i też nauką.
Make-upu. <laughs>
E, więc zrobimy na pewno coś dobrego pro bono dla pań pacjentek. Czyli taka pielęgnacja i makijaż w trakcie leczenia raka piersi, po leczeniu raka piersi, okiem makijażysty i okiem chirurga piersi.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo dzisiejsza nasza pacjentka jest po hormonoterapii, czyli nie miała chemii.
W trakcie, w trakcie pani pacjentka wyraziła zgodę na pewne upublicznienie elementów swojego leczenia, aby pomóc innym paniom, które, które być może teraz przechodzą przez taką chorobę, więc jeszcze jest w trakcie leczenia, ponieważ leczenie uzupełniające po chirurgii a, trwa nawet do pięciu lat.
W trakcie. Okej, a czym się różni hormonoterapia od chemioterapii?
A teraz patrzymy na raka piersi tak trochę wieloaspektowo, czyli rak piersi rakowi nierówny.
Mhm.
I niektóre panie wymagają li tylko hormonoterapii, niektóre panie również chemioterapii. Mamy pewne narzędzia Medyczne, które pozwolą nam sklasyfikować dobrze, w jakiej grupie ta pani pacjentka się znajduje. Natomiast akurat ta pani szczęśliwie dzięki takiemu dobremu, dobrej biologii tego swojego guza, tego raka piersi, mogła tej chemioterapii uniknąć i jedynie trzeba było zablokować taki receptor estrogenowy, który znajdował się w tym guzie, w raku piersi.
Uniknąć.
No, estrogeny nam się kojarzą z pięknem, urodą, kobiecością, natomiast czasami estrogeny mogą być takim błogosławieństwem, pięknem, młodością, natomiast czasami mogą być też być przekleństwem, czyli związane właśnie z guzem piersi, z rakiem piersi, ale mamy narzędzia, że możemy te receptory zablokować i w ten sposób uleczyć pacjentkę po leczeniu chirurgicznym.
Tak. Chciałabym, żebyśmy rozróżniły hormonoterapię od chemioterapii pod kątem tych ujemnych skutków, bo przy chemioterapii wiemy, że wypadają rzęsy, wypadają brwi. Nasza pacjentka ma brwi, ma rzęsy, ale y, żaliła się, że przyspieszony został proces y, przedwczesnego starzenia. Z czym jeszcze się borykają panie?
E, tak, tak, tak. Tutaj rzeczywiście, szczególnie u młodych pań, e, tak jak u naszej pani pacjentki, e, często onkolodzy kliniczni, bo ja jestem chirurgiem, ale ściśle współpracuję z onkologami klinicznymi, wahają się, czy zastosować właśnie chemioterapię, czy hormonoterapię.
Mhm.
E, tutaj akurat były dodatkowe badania, również wielogenowe testy, również bardzo dobra pato, patomorfologia, czyli współpraca z lekarzem, który pod mikroskopem bardzo dokładnie obejrzał, obejrzał ten guz. I lekarze zdecydowali się, onkolodzy kliniczni, aby tylko wdrożyć hormonoterapię.
Mhm.
Tak krótko, jaka jest różnica między chemioterapią i hormonoterapią? Oczywiście chemioterapia stosowana jest w bardziej agresywnych guzach, w określonych podtypach raka, tak, tak zwanych rakach na przykład potrójnie ujemnych, bez receptora estrogenowego.
Mhm.
Ona trwa z reguły około pół roku najczęściej, co trzy tygodnie, ale są również cykle co tydzień.
Mhm.
Ona często bardzo, ona niszczy raka, ale bardzo okalecza kobiecość, czyli właśnie tak jak Pani wspominała, wypadanie włosów, rzęs, brwi, tendencja większa do infekcji skóry, złe samopoczucie, często obrzęki po takiej premedykacji lekowej, bladość powłok, ciemne cienie pod oczami, czyli wszystko, co bardzo jakby szarga kobiecość w imię tego leczenia i ratowania życia.
Mhm. A przy hormonoterapii?
A przy hormonoterapii to leczenie jest bardziej długotrwałe, ono trwa pięć lat. Nowe badania są takie, że w niektórych, u niektórych pacjentek należy przedłużyć nawet do ośmiu czy dziesięciu lat. Pacjentki łykają jedną tabletkę, tak jak w przypadku nadciśnienia czy cukrzycy, więc to jest mniej okaleczające, mniej obciążające, nie tak agresywne, nie tak okaleczające kobiecość, ale wizualnie Nie mamy wypadania włosów tak ekstremalnego, brwi, rzęs, nie mamy tych wszystkich nieprzyjemnych objawów.
A wizualnie? Mhm.
Natomiast ponieważ blokując receptor estrogenowy, troszeczkę przyspieszamy proces taki, jak występuje u pań w okresie menopauzy, czyli również blokujemy funkcję czynność jajników, żeby odciąć to paliwo dla raka w postaci estrogenów i dlatego panie skarżą się z jednej strony albo na zaczerwienienie buzi, na wzmożoną potliwość, czasami wręcz przeciwnie, na właśnie suchość skóry, kruchość skóry, wcześniejsze starzenie się tej skóry, czasami również gorszą jakość włosów, więc również to ma wpływ na wizerunek, na pielęgnację, na dobór makijażu.
Menopauzy. Mhm. Czyli dzisiaj tak naprawdę powinniśmy zrobić makijaż pielęgnacyjny, odmładzający, taki pełen blasku, który, um, który będzie świeży, tak? Dobrze myślę?
Tak, myślę, że tak. Ba- bardzo dobrze. Pani Kasiu, świetnie, bardzo cenię Panią jako makijażystkę i Pani działania pro bono dla chorych na raka piersi.
Mhm.
Myślę sobie, że dzisiaj zrobimy taką formę arteterapii, czyli leczenia sztuką, w takim, czyli makijażem, pięknym makijażem w tym trudnym procesie rekonwalescencji po standardowym leczeniu onkologicznym.
Czyli coś przyjemnego w trakcie choroby.
Tak, tak, taką afirmację życia i takie chciałabym, żebyśmy dały przesłanie wszystkim a, pacjentkom dziś.
Dobrze, a ja jeszcze korzystając z Pani obecności mam kilka pytań. Myślę, że też od innych makijażystów, bo bardzo często nie wiemy, gdzie szukać produktów, od pielęgnacji zaczynając, jakie składniki są niewskazane, jak tutaj się poruszać, bo są pewne marki apteczne, które mają serię, tak? Po, po leczeniu.
Tak, tak. Są, są nawet y, pewne marki apteczne, które dedykują preparaty, na przykład dla pań po radioterapii, e, czy <clears throat> dla pań po chemioterapii. Ja najczęściej mówię paniom pacjentkom, żeby stosowały taką pielęgnację, e, jeżeli nie wiedzą dokładnie, nie znają produktu, to żeby były to preparaty dla niemowląt, noworodków i dla chorych z atopowym zapaleniem skóry, czyli takie bardzo hipoalergiczne, bardzo mało uczulające, z prostym składem, bezpiecznym składem, czyli, czyli najlepiej tym się kierować.
Super. Mhm. Fajnie, że mamy też różne opcje, bo apteki oferują e, też e, przyjemne cenowo produkty, a nie ma co ukrywać, że terapia bywa czasami e, dużym obciążeniem finansowym.
Tak, tak i, i, i dlatego też jest duży przedział cenowy, gdzie można wybrać, więc polecam e, apteki.
Ja będę starała się dzisiaj pokazywać różne opcje, różny przedział cenowy, tak żeby każdy mógł wybrać coś dla siebie. Na co jeszcze powinni makijażyści zwrócić uwagę, e, pracując z takimi pacjentkami?
Na pewno tutaj mieć wielki respekt do tych pań, bo one przeszły tą chorobę i bardzo ciężko to doświadczyły. A z drugiej strony Cieszę się, że coraz więcej makijażystów zwraca się do nas, czy przy okazji jakichś przedsięwzięć charytatywnych, czy obchodów chociażby Dni Świadomości o raku piersi, o rekonstrukcjach piersi, bo październik jest takim miesiącem różowej wstążki.
Mhm.
Pięknie widzę różowy notes, który nawiązuje do tego, żebyśmy razem z punktu widzenia i onkologów, i makijażystów mogli zrobić coś dobrego dla pacjentek i polepszyć ich jakość życia i, i polepszyć ich kobiecość, która się ma narodzić jak feniks z popiołów po tym leczeniu naszym onkologicznym.
Super. Czyli makijaż to nie tylko na zewnątrz, ale też ma działanie terapeutyczne.
Forma rekonwalescencji, czyli, czyli jak najbardziej zgadzam się, takie musi być holistyczne ujęcie, czyli medycyna, chirurgia, radioterapia, chemioterapia, hormonoterapia i również makijaż jako forma potem czasami kamuflażu pewnych wad, które powstaną po, po, po leczeniu, a czasami po prostu piękna przyjemność dla tych pań.
Tak. Mhm. Świetnie. W takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić na makijaż. Zapraszam serdecznie na tutorial z pacjentką, panią Ewą Jakubak. Dzień dobry Pani Ewo. Bardzo dziękuję, że zdecydowała się Pani przyjąć zaproszenie do odcinka.
Dzień dobry, dziękuję również za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło, że mogę posłużyć swoją twarzą do wykonania makijażu.
No nie tylko twarzą, ja też jestem ciekawa Pani doświadczeń z makijażem, czego potrzeba, też liczę na wszystkie wskazówki, które pomogą nie tylko mi, ale również innym makijażystom wykonać taki make-up po leczeniu raka piersi.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, jakie były największe takie problemy makijażowe, które Pani miała?
Myślę, że największe problemy dotyczyły pielęgnacji skóry i poradzenia sobie z problemem suchości skóry, która po prostu pojawiła się w którymś momencie i, i która chyba jest teraz priorytetowa i stanowi taką podstawę pielęgnacji, więc bardzo dobre nawilżenie skóry, natomiast na noc ciężkie, odżywcze kremy, czy też nawet tłuste, które po prostu wnikają w tą skórę.
Mhm. Mhm. Czyli nie tylko nawilżenie, też natłuszczenie, tak?
Tak.
Że skóra zrobiła się cieńsza. Jakie jeszcze były mankamenty?
Tak, tak. Zrobiła się cieńsza, zrobiła się mniej elastyczna, bardziej wiotka, w związku z czym wymaga faktycznie zdecydowanie takiej intensywniejszej pielęgnacji.
Mhm. Okej, super. No to myślę, że powoli będziemy zaczynać od pielęgnacji właśnie, bo ona jest podstawą każdego makijażu. Ja sobie przemyję twarz płynem micelarnym. Włosy ma Pani imponujące.
Czy one też się osłabiły podczas leczenia?
Zmieniły też swoją strukturę. Tak jak wysuszyła się skóra, tak samo włosy również wysuszyły się i, i są jak gdyby mniej nawilżone.
Aha. Pierwszym produktem, o którym pomyślałam, to maska z czarnej róży Sisleya, która tak mocno odżywia, wypełnia skórę, robi taką gęstość i ona właśnie świetnie nadaje się pod makijaż. Wiem, że te produkty nie zawsze są dostępne cenowo. Tutaj robiąc research dużo dobrego słyszałam o tej kuracji nawilżającej, która też zagęszcza skórę. To jest produkt bardzo przystępny cenowo. Sisley jest bliski mojemu sercu, więc stawiam na maskę i zacznę ją sobie wmasowywać. Podpytam trochę o makijaż permanentny. Te kreseczki były wcześniej czy, czy po? Kiedy się pojawiły?
Wykonałam je około piętnastu lat temu.
Wow.
Więc taka kreska na górnej powiece. Właściwie to pierwsze lata, kiedy ten makijaż permanentny pojawił się w Polsce, wykonała mi go kosmetyczka z Łodzi i faktycznie bez uzupełniania barwnika, tylko po pierwszym wyłuszczeniu po dwóch tygodniach był on uzupełniony, a tak przez tyle lat utrzymuje się ku memu zdziwieniu.
Mhm. Maska sobie działa, wchłania się przed makijażem. Nie będziemy musiały jej zmywać. W międzyczasie nawilżę usta. Zaczynamy pracować nad wyrównaniem kolorytu cery. Pani wspomniała wcześniej, że skóra była pozbawiona blasku, tak? Zrobiła się bardziej wiotka. Ja mam tutaj taką rozświetlającą bazę, którą położę na boki twarzy i ona wydobędzie taki naturalny glow.
Tak.
Dzięki tej bazie też tracimy ciężkość podkładu. Podkład wygląda lżej, bardziej świetliście. Trudno było wykonywać makijaż na początku, kiedy zaczęły się te wszystkie zmiany?
Faktycznie wzmożona pielęgnacja kilka razy dziennie, więc dokładanie tego kremu nawilżającego, czy nawet produktów na dzień z masłem shea, co nawet trzy cztery godziny.
Ja mam dla Pani taki podkład, który wydobywa piękno naturalnej cery.
Jak urodziłam syna i go karmiłam piersią, to też był nagły taki efekt suchej skóry, tak? I, i właściwie no tak naprawdę to nawilżenie stało się rytuałem codziennym.
Mhm.
Nie oznacza to jednak, że sobie dobrze z tym radzę, bo ciągle poszukuję i też mam nadzieję tutaj czegoś się nauczyć.
Jakie kosmetyki <laughs> są poszukiwane najbardziej?
No właśnie takie, które I nawilżają, i są odżywcze i faktycznie zostają na trochę w tej skórze, że nie mam poczucia po pięciu minutach, że już nie ma produktu i skóra jest nadal napięta.
Mhm. Ja podkład wklepuję gąbeczką, która też jest właśnie lekko nawilżona, co sprawia, że ten podkład nie wygląda tak tępo, mocno na skórze, tylko też jest taki właśnie bardziej świetlisty.
Mhm.
Ta baza rozświetlająca, którą nałożyłyśmy wcześniej, ona sprawia, że też ona odbija światło, dlatego wszelkie przebarwienia, nierówności stają się też mniej widoczne. Teraz czas na korektor. To jest korektor rozświetlający. Korektor wklepuje się palcami. Pod wpływem ciepła palców on się lepiej scala ze skórą, ładniej się rozprowadza. Ten produkt to jest taki klasyk. Nakładamy go też na powiekę ruchomą. To będzie baza pod, pod cienie, które nałożymy sobie później. Jesteśmy jeszcze przy kremowych konsystencjach. Tutaj mam taki bardzo fajny produkt, to jest kremowy bronzer. Nakładam go takim zbitym pędzlem i on bardzo ładnie odświeża twarz. Nakładam go troszkę nad i pod kością policzkową. Jest bardzo dyskretny, super sprawdza się na dzień. Modelujemy sobie boki czoła. To sprawi, że czoło możemy optycznie zwęzić i skrócić. Wspominała Pani o przebarwieniach, że troszkę się ich pojawiło, tak?
Tak, to jest, tak, to właśnie podczas leczenia, tak.
Razem z leczeniem. Mój patent na przebarwienia to jest mocno kryjący korektor, ale już na podkład. Już jak mamy wyrównaną skórę, po prostu tylko w te miejsca, gdzie faktycznie koloryt skóry jest zmieniony, punktowo, takim syntetycznym pędzelkiem.
Mhm.
To jest mój klasyk, puder La Mer. Bardzo drobno zmielony puder, bardzo delikatny, rozświetlający. On świetnie wygląda pod oczami. Świetną propozycją jest Annabelle Minerals. To jest marka, która ma w swojej ofercie zarówno i podkłady, i pudry rozświetlające. Ja mięciutkim pędzelkiem nakładam puder pod oczami. Delikatnie matuję bruzdy nosowo-wargowe. Bardziej skupiam się na strefie T. Boki mogą pozostać świetliste.
Kiedyś zawsze do wykończenia makijażu używałam pudru sypkiego i dość intuicyjnie odstawiłam ten sypki puder właśnie w chwili, gdy podczas leczenia pojawiło się
Mhm.
Duże przesuszenie skóry i zwłaszcza w sezonie letnim, kiedy podkład stosuję bardzo taki delikatny, cienki, ten puder sypki staje się zbędny.
Mhm. Zbędny. Czas na kosmetyk, na który ja czekałam, czyli róż do policzków. Róż jest produktem bardzo często niedocenianym przez kobiety. Potrafi jak żaden inny odświeżyć makijaż. Tu mam taki świetlisty, piękny kolor. Teraz czas na brwi. Mam tutaj taki fajny produkt, nowość z marki Benefit. Z jednej strony mamy kredkę, z drugiej strony takim aplikatorem delikatny cień, którym można sobie wypełnić brwi. I takimi krótkimi, delikatnymi ruchami sobie zagęszczam linię. Troszkę będę je pogrubiać. Muszę przygotować powiekę na przyjęcie innych cieni. Do tego celu użyję takiego matowego cienia z Kryolanu w cielistym kolorze i nałożę go na całą powiekę. Biorę sobie paletkę cieni, które są matowe, bo przede wszystkim pracujemy na matach, bo nimi najłatwiej podkreślić kształt oka. Biorę taki cień w cieplejszym odcieniu i będę zarysowywać sobie załamanie powieki. Sięgam po taki średni brąz. Zacznę podkreślać zewnętrzne kąciki, tak żeby narysować taką ramę oka. To jest pędzel kuleczka, idealny do podkreślania dolnej powieki. I on w taki dyskretny sposób, taką smużką, bardzo ładnie nam tą dolną powiekę zarysuje, szczególnie w kącikach. To sprawi, że oko będzie jeszcze większe. Wewnętrzne kąciki rozświetlę takim lekko połyskującym cieniem w cielistym kolorze. Sięgam po rozświetlacz, dosyć dyskretny, i nakładam go sobie na środek powieki. On ma bardzo delikatny blask. No i już jak jesteśmy przy rozświetlaczu, to też nałożę go odrobinę na szczyty kości policzkowych i lekko podkreślę łuk Kupidyna, czyli takie miejsce nad ustami. Mam tutaj dla Pani eyeliner w żelu, bo wiem, że ta kreska jest e, e, niezbędna. Piękny grafitowy kolor. Naciągam sobie powiekę, wtedy produkt łatwiej się rozkłada. Tutaj sprawa jest prosta, bo kreska już jest. Końcówki leciutko wyciągam, rozcierając palcem. Wtedy robi się taka fajna smużka.
Ja sobie przykleję w kącikach ze dwie, trzy kępki, tak żeby troszeczkę zagęścić. Takim już lekko wyschniętym tuszem tuszuję dolne rzęsy. Teraz wracam do cienia Kryolanu i nakładam go leciutko pod oczy, tak żeby ożywić spojrzenie. Usta mają piękny, naturalny kolor. Ja bym chciała go wydobyć i podkreślić. Troszkę sobie odrobiną podkładu, który został mi na gąbce, zneutralizuję kolor. Mam taką niekończącą się konturówkę z Kryolanu. Ona praktycznie jest w kolorze pani ust. Myślę, że to mamy. Make-up jest skończony. Pokażę lusterko. Mam nadzieję, że przekona się Pani do takiego żywszego koloru na ustach.
Mhm.
Coś nowego.
Tak, coś nowego, tak. Super, bardzo, bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.